Zwód nogą, żeby wywołać u partnera reakcję. Ja teraz będę kopał kopnięcie frontalne. Kolega nie wie kiedy, a kolega stara się obronić. To co było. Czyli prawka, lewka, zejście, ok? Widzicie? O to chodzi w tym zwodzie. Tu już się wszystko powoli klei. Oczywiście bez sensu będzie teraz mi wykonywać tą akcję, bo jest za daleko do ściany. Nic nie wiem. Jeżeli kopnę kopnięcie frontalne z pola, w środku maty, ja jestem na środku maty lub przeciwnik, to patrzcie. Przeciwnik odleci. Tu nie ma wejścia na tylnie prosty, nie ma kolana, bo jest za duży dystans. Tu właśnie po to pracowaliśmy to na początku. I teraz właśnie o to chodzi. On nie wie, kiedy ja kopnę. Po to był ten zwód. Ten zwód miał to na, na celu. Po to ten zwód. Dawaj, bronisz, nie wiesz, kiedy kopnę. Cyk. Ale nie odchodzisz do tyłu. Rozumiecie? To miał na celu ten zwód. Oczywiście z pola jest to bez sensu, bo na każdy mój zwód kolega robił pół kroku do tyłu. I nigdy nie złapie bezpiecznego dystansu.